Przypominają sobie, jeśli nie całość, to przynajmniej fragmenty tego kazania, które Ojciec Święty wygłosił wtedy, kiedy przebywał jako pielgrzym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, przepraszam, osiemdziesiątym roku, siedemdziesiątym, osiemdziesiątym, siedemdziesiątym dziewiątym jeszcze na Kalwarii. I wtedy powiedział tak na zakończenie: pragnę, abyście się tutaj modlili za mnie teraz i po mojej śmierci. To było zakończenie tej homilii. I cała homilia była poświęcona problemowi modlitwy. Zwrócona była do starych, ale szczególnie do młodych, o których, jak powiedział papież, którzy, jak powiedział papież, szczególnie też umiłowali sobie i to miejsce. To jest niepojęte, że Kalwaria, przedtem uważana jako typowe miejsce dewocji, mówiło się właśnie dziady kalwaryjskie, śpiewają jak dziady kalwaryjskie, szły sobie dziady na Kalwaryję i tak dalej, babki, dziady i tak dalej. Chociaż yy, Ojciec Święty z wielkim szacunkiem, czcią i wzruszeniem wyraża się o tych pielgrzymkach i o tych przewodnikach, a jak wiadomo, dziad papieża też był przewodnikiem prowadzącym po dróżkach pielgrzymki kalwaryjskie. Tym niemniej miało to charakter taki trochę właśnie dewocyjno-ludowy. Tymczasem dzisiaj nie zaprzepaszcza to tego charakteru, nie zatraca charakteru dewocyjno-ludowego. Przyjeżdża bardzo dużo prostych ludzi i starszych, ale jednocześnie w Kalwarii zaczyna się odkrywać wartość nie dewocji, ale wartość życia Jezusa Chrystusa. A jeśli wartość życia Jezusa Chrystusa, to i wartość życia człowieka w Chrystusie. I chodzenie po dróżkach to nie jest już tylko przywilej poważnych, wcześniej urodzonych pań i panów, ale po dróżkach wędruje młodzież. I u stóp Matki Kalwaryjskiej gromadzi się młodzież i pielgrzymki młodzieży męskiej i żeńskiej, pielgrzymki mężczyzn, pielgrzymki kobiet. Znane zawsze spotkanie postoazowe młodzieży oazowej i charyzmatycznej pod koniec miesiąca sierpnia, kiedy to parę tysięcy młodzieży zwykle gromadzi się, daje wyraz swojej miłości do Boga i Matki Najświętszej i daje świadectwo swojej żywej wiary. Sprawia, że zmienia się charakter Kalwarii, bardziej unowocześnia, nie traci nic ze starych treści, a potrafi je przyoblekać w nową formę. I skoro jest to miejsce modlitwy, jest to miejsce, w którym Ojciec Święty poświęcił szczególnie rozważanie swoje modlitwie i temu problemowi, ponieważ chciał, żeby się za niego modlono tutaj, więc i my nie mogliśmy zostać bez tego, aby się za niego nie pomodlić, aby właśnie mszy świętej w jego intencji nie ofiarować. I musimy też jako dalszy ciąg naszych rozważań dzisiaj nad problemem modlitwy się zastanowić. Nie jest to bardzo łatwy problem, dlatego że Jesteśmy nastawieni na to, żeby każda nasza akcja coś nam dawała. Człowiek jest bardzo interesowny, człowiek dzisiejszy. Bardzo chce za to, co daje, otrzymywać równowagę, równowartość. A ponieważ bardzo często nie otrzymuje, ponieważ bardzo często otrzymuje mniej, ponieważ bardzo często jest oszukiwany, dlatego nastawia się nieufnie do wszelkiej wymiany, do wszelkiego dawania, do wszelkiego sprzedawania i do wszelkiego kupowania, bo nie wie, czy mu przypadkiem nie wetkną bubla. I ta mentalność człowieka nieufnego w stosunkach z ludźmi, świadomego tego, że często jest źle wynagradzany, że często nie otrzymuje nawet tego, co sprawiedliwość, czego sprawiedliwość się domaga, rzutuje i na nasz stosunek do Pana Boga. Bo chociaż bardzo wielu z nas prawdopodobnie nie czytywało świętego Tomasza z Akwinu, to jednak wiemy, że normalnie, w normalnym podejściu i rozumieniu tego słowa, to modlitwa, święty Tomasz tak to ładnie po łacinie powiedział, oratio est petitio decentium ad Deo, czyli prośba, z którą człowiek zwraca się do Pana Boga, prośba o rzeczy godziwe. A jeszcze jak do tego przeczytamy w Piśmie Świętym, proście, a otrzymacie. No, każdy, kto prosi w imię moje, otrzymuje, kto puka, kto szuka, znajduje, kto puka, temu otworzą. No to mamy już podstawy do tego, ażeby nasze ustosunkowanie się do ludzi przerzucić na nasz stosunek do Pana Boga i nasze zawody, które jakżeż często spotykają nas w stosunkach naszych z ludźmi, przerzucić też i na to wszystko, co się dzieje między nami a Bogiem w modlitwie. I stąd przychodzą te bardzo liczne, liczne głosy, skargi i narzekania. Nie mówią, że wszy-, nie mówią, że wszyscy, ale liczne głosy. Ano właśnie, prosiłem, a nie otrzymałem tego, o co prosiłem. I jest tak, jak mówiliśmy o tym, że lękamy się nieraz, iż ze względu na nasze grzechy Pan Bóg się na nas dąsa, jest często takie nadąsanie, nadąsanie człowieka na Pana Boga. Jest niedowierzanie Panu Bogu. Jest nawet nieraz swego rodzaju niechęć do modlitwy, bo się mówi, a po co się modlić, skoro wiadomo, że Pan Bóg i tak, i tak wie wszystko, i skoro wiadomo, że Pan Bóg czy tak, czy tak po swojemu zrobi. Zrobi to, co Jemu jest wygodne, nawet może zrobi to, co dla mnie jest wygodne i pożyteczne. Ale ponieważ ja tego nie wiem, tego nie znam, to ja sobie, tak jak małe dziecko, proszę o gwiazdkę z nieba, proszę o iskierkę z popieliska, proszę o kwiat paproci, a Pan Bóg z takim politowaniem uśmiecha się, nie daje mi tego, nie bierze mojej modlitwy, mojej prośby na serio i wobec tego wykopuje się coraz to większa przepaść między nim a mną. I jakże często byliśmy sami uczestnikami tego rodzaju sformułowań. Jakże często byliśmy, czy może i jesteśmy w takim właśnie stanie, gdzie zasadniczo w Boga wierzymy i nawet jakoś te modlitwy odmawiamy, ale jednocześnie nie ma w nas tej takiej zażyłości, nie ma zaufania, bo nie otrzymaliśmy tego, o co żeśmy prosili, a jakżeż często nie starcza nam siły, nie starcza cierpliwości, a bardzo wielu ludzi z nas wciąż jest tak przybijanych tą niesprawiedliwością i tą nieuczciwością świata i ludzi i tym niewystarczającym wynagradzaniem nas w porównaniu do tego wkładu naszego w rzeczywistość. I to tak przyprusza nasz stosunek do Boga i potem kwestia modlitwy jest zawsze kwestią drażliwą, kwestią smutną, nierozwiązaną do końca. A nierozwiązanie problemu modlitwy jakżeż bardzo utrudnia nam zrozumienie naszego cierpienia. Jak bardzo utrudnia nam dźwiganie krzyża cierpienia. Jak bardzo utrudnia nam, jeśli nawet nie lubimy cierpienia, polubienie czy pokochanie krzyża. I dlatego trzeba na modlitwę popatrzeć trochę inaczej. Prawdę mówi święty Tomasz, że modlitwa to jest przede wszystkim prośba, z którą zwracamy się do Pana Boga o rzeczy godziwe. Ale jednocześnie wiemy, że takie sformułowanie nie wyczerpuje całego pojęcia modlitwy. Że to nie chodzi tylko o to, żeby prosić. Nie chodzi tylko o to, żeby wciąż stawać wobec Pana Boga w postawie człowieka, który czegoś od Niego potrzebuje, bo czy to sformułujemy, czy nie, to i tak, i tak będziemy zawsze w postawie człowieka, który wszystko, co ma, otrzymał od Pana Boga. A teraz jeśli coś jeszcze chce dostać, no to musi prosić, albo przynajmniej musi tak się ustawić względem Boga, ażeby być gotowym na przyjęcie wszystkiego, co się od Niego otrzymuje, zarówno tego, co jest dobre, jak i tego, co początkowo niedobre, ostatecznie na dobre się dla nas obróci. Ale tu chodzi o coś jeszcze głębszego, jeszcze większego, że mianowicie modlitwa to jest nie tylko prośba, ale samo to nawiązanie kontaktu z Panem Bogiem. To jakieś jest bycie wobec Pana Boga. To jest jakieś zrozumienie, że jest to ty, drugie ty, drugie ja, czyli ty, do którego możemy się zwrócić z całym zaufaniem. I to imię, które zwraca się do nas po imieniu. Jezus, Bóg, Duch Święty zwraca się i do mnie i nazywa mnie po imieniu Zofio, Agnieszko, Barbaro, Leonie, Jerzy, Piotrze, Jarku, czy jakkolwiek. Ksiądz Tischner, kiedy ten problem poruszał, wspomniał prawdopodobnie lata swojej młodości i powiedział, przypominamy sobie, jakim wielkim wzruszeniem, jakim wielkim drżeniem napełniało nas to, kiedy po raz pierwszy ktoś, na kim nam bardzo, bardzo zależy, powiedział nam ty.
Mówi, co się wtedy w duszy działo? To jakieś było jedno z najwyższych przeżyć. Tego się nigdy nie zapomina. I to przeżycie rzutuje, rzutuje na potem na całe życie człowieka. Dobrze przeżyte odkrycie miłości, tego, że komuś można powiedzieć ty, czy od kogoś usłyszeć ty i nawiązać w ten sposób jakiś intymny, bardzo serdeczny, szlachetny związek, jakąś przyjaźń, miłość, jakiś kontakt, wzajemne zrozumienie, to są rzeczy, które są pierwszorzędnej wagi, pierwszorzędnej wartości w płaszczyźnie czysto ludzkiej. Jeśli teraz to przeniesiemy na skalę wyższych wartości, a Pismo Święte całe aż trzęsie się od tych właśnie sformułowań. Moim jest, po imieniu Cię nazwałem, po imieniu Cię wezwałem. Będziemy czytali Stary i Nowy Testament, często zauważymy tego rodzaju sformułowania. I uświadomić sobie, że nie kto inny, tylko najwyższy Bóg mówi do mnie Ty. I wtedy, kiedy kapłan powiedział do mnie po raz pierwszy, chociaż ja jeszcze tego zupełnie nie przyjmowałem i nie pojmowałem. Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, a przedtem postawił moje imię, było to już zwrócenie się Kościoła ku mnie, które jest znakiem, że Bóg tym imieniem będzie mnie wołał, że to moje imię jest już zapisane w niebie, że w tym imieniu ja już jestem zbawiony, w tym imieniu już, jak mówi święty Paweł w liście do Efezjan, jestem posadzony razem z Jezusem Chrystusem po prawicy Ojca. Że to imię jest całą moją godnością, całą moją wartością. I że to wybranie wewnętrzne jest ważniejsze od wszystkich innych przypadłości. Potem, czy będę papieżem, czy będę kaleką, czy będę świeckim, czy będę zakonnikiem, mężczyzną, czy kobietą, wielkim uczonym, czy prostym człowiekiem, który <coughs> może i pisać, i czytać za dobrze nie umie, chociaż dziś na ogół to się umie, to wszystko nie jest ważne. Jestem tym kimś, komu Bóg w Trójcy Świętej objawia siebie, do kogo mówi Ty i któremu pozwala mówić sobie Ty, mój Boże, mój Boże. Proszę zwrócić uwagę, jakie to jest dalekie od dewocji, jakie to jest dalekie od płytkiego klepania paciorków, jakie to jest dalekie od takiego zabobonnego traktowania religii. A tutaj wianuszek jakiś z Bożego Ciała, a tu poświęcona świeca gromniczna, a tam popiołem posypanie, a tu jakieś tam przeżegnanie się, przyklęknięcie, bardzo płytko traktowane, bez wpływu na nasze życie. To jest dewocja. Kiedy się bardzo wiele praktyk, obrzędów, jak magia stosuje, a jednocześnie nie wpływa to na naszą zmianę. Nie wpływa na to, abyśmy skontaktowali się z Bogiem żywym, który mnie kocha i który do miłości mnie zaprasza. Nigdy tak szczerze z głębi serca nie powiemy przy dewocyjnym nastawieniu do Boga Ty i nigdy nie otworzymy się tak na Boga, abyśmy to Jego Ty skierowane do nas usłyszeli. Dlatego znów poza mówieniem o szczegółowych rozmaitych sprawach uważam, że kiedy chodzi o modlitwę, trzeba podać też i tę rzecz zasadniczą, podstawową, Że chodzi tu o nawiązanie żywego kontaktu osobowego z Bogiem w Jezusie Chrystusie przede wszystkim, bo trudno jest o ten osobowy kontakt w takiej formie i w takiej postaci z Bogiem Duchem Świętym i z Bogiem Ojcem samym, który specjalnie Syna posłał, abyśmy przez Syna mieli dostęp do Ojca. I to trzeba przemyśleć, nad tym się trzeba zastanowić. I czy wtedy, kiedy jesteśmy razem, czy kiedy mamy chwilę wspólnego w ciszy przebywania w kaplicy, czy kiedy sami jesteśmy w domu, zastanówmy się i pomyślmy, czy spotkaliśmy się tak z Jezusem Chrystusem, żeby to nasze Ty spowodowało w nas może nie zewnętrzne jakieś poruszenie i drżenie, bo to jest wielką łaską od Boga nam daną, nie każdemu i nie zawsze, ale głębokie przeświadczenie, że znalazłem, szukam perły jednej jedynej, szukam skarbu skrytego w roli, szukam kogoś. Ktoś mnie pokochał, świat cały zawirował, ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. I tu jest moc religii, tu jest moc wiary, tu jest moc Stwórcy i tu jest moc tworzenia. Wiemy, jak bardzo ta dobra miłość ludzka, każda miłość, nawet ta, która może nieraz nie wypowiada się w samych tylko dobrych czynach, która może nieraz i jest, jak to się mówi, trochę zwichrowana, jak ona pomaga człowiekowi w przezwyciężaniu rzeczy trudnych. Wiemy nawet sami, nieraz to jest trochę aż przykre, bo po ludzku interpretowane przybiera nie zawsze najszczęśliwszą formę. Matka, która kocha swoje dziecko, jakżeż często nie widzi jego braku, jakżeż często nie widzi jego zła. Jakżeż często nawet nie potrafi dobrze wychować dziecka, dlatego że jest zaślepiona. Mówi się małpia miłość. Mój synek, a otoczenie mówi synalek, <laughs> moja córka, a otoczenie mówi ta wydra latawica czy coś w tym rodzaju, to przecież to są najlepsze dzieci na świecie i niech ktoś spróbuje palcem tknąć. Palcem tylko. Moje dziecko najlepsze. I przypominam, jak to kiedyś, zdaje się to już mówiłem, ale może nie wszyscy słyszeli, święty proboszcz ksiądz Jan Vianney zwrócił uwagę ostrzejszą, święty, ale musiał zwrócić ostrzejszą uwagę jakiemuś dziecku. No i wtedy matka, skoro się dowiedziała, że ksiądz jej dziecko publicznie napomniał, przyszła tak rozżalona i tak zdenerwowana, że robiąc księdzu wymówki, złapała stołek i huknęła księdza świętego Jana Vianneya stołkiem w głowę, aż mu się krew polała. Oczywiście współpracownicy jego i otoczenie powiedziało: ojcze, trzeba skarżyć tą kobietę, przecież jak to jest, niemożliwe. Dziecko zawiniło, dziecko zostało normalnie, sprawiedliwie upomniane, no a ta przyszła i księdza w głowę stołkiem, głowę rozcięła. A on powiedział: nie, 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 nie będziemy skarżyli. Popatrzcie, jaka wielka jest miłość matki. Przecież wierząca katoliczka, bardzo porządna. A tak do swego dziecka przywiązana, tak kochająca to dziecko, że jeśli ktokolwiek, nawet proboszcz zwrócił uwagę, No to tak w obronie tego dziecka się ujęła, no że nawet i, i huknęła proboszcza stołkiem w głowę. I nie pozwolił skarżyć tej kobiety. A to był święty, on miał to znaleźć człowiek. No właśnie miłość. Jak bardzo wiele znosi się dla miłości. Jak bardzo wiele rzeczy zamyka się oczy. Jeśli nawet zwraca się uwagę temu, kogo się miłuje, jak to jest grzecznie, jak to jest delikatnie, jak się chodzi na paluszkach, jak się czeka. Nieraz, ach, dni całe, miesiące, jak to powiedzieć, żeby nie urazić, lepiej poczekać trochę, lepiej poczekać, ale wreszcie jak się powie, to w takim smakowitym opakowaniu podać ten gorzki proszek, żeby ten ktoś już nie miał najmniejszego w ogóle zastrzeżenia, najmniejszego jakiegoś nieprzekonania, tylko wiedział, że jeśli cokolwiek mówię, nawet przykrego, to to jest tylko z wielkiej miłości i to tylko może temu człowiekowi pomóc. Taką jest miłość. A natomiast, natomiast popatrzmy, jak się kogoś nie lubi. Chociaż byłby święty jak anioł, to się powie obłudnik, faryzeusz, choćby postępował jak najbardziej idealnie, to się powie zgrywa się tylko, prawda? Choćby się starał nie wiadomo jak i sto razy zrobił dobrze, a sto pierwszy tylko źle, to się powie o nim zawsze się wygłupia, zawsze mu coś tam nie wychodzi. I nigdy się nie poczeka, nigdy się zastanowi, nie zastanowi, nigdy się nie przemyśli uwagi, tylko ten jeszcze nie skończy czynić źle, dajmy na to, czy dobrze, już się wydaje osąd, najczęściej krzywdzący, niesprawiedliwy, pogardliwy, czy zaprawiony ironią, bo się kogoś nie kocha, bo się kogoś nie lubi. Ten ktoś mi nie odpowiada, nie leży mi, jak to się mówi. Aczkolwiek może to w całej takiej rozciągłości nie zdarza się wśród nas, ale jakżeż często przychwytujemy się na tym, że z o wiele większą życzliwością i łatwością zwracamy się ku tym, nawet w trudnych sytuacjach, których lubimy, znosimy, przymykamy oczy na ich wady, czasem słusznie, bo tak trzeba, czasem niesłusznie, aż ta nasza miłość jest za bardzo małpia, a jak niesprawiedliwi i ostrzy jesteśmy w stosunku do tych, których nie lubimy, którzy nam nie leżą. I dlatego teraz przechodzimy już do ostatniej części naszego rozważania dzisiejszego. Jeśli tak naprawdę przejmę się tym, że Pan Bóg mnie kocha, że jestem kochany przez Pana Boga. I wtedy zdaję sobie sprawę z tego, dlatego też ta nauka ma pewien charakter formacyjny. Świadomość, że Pan Bóg mnie kocha, od razu ustawia Pana Boga właśnie w tej pozycji, że Bóg jest ten, który rozumie, który nawet jeśli musi skarać i skarcić, to karze i karci naprawdę ostrożnie. Choć mnie to się wydawało, że strasznie mnie Pan Bóg pokarał. Na śmierć mnie jeszcze nie wydał. Że Pan Bóg naprawdę mnie tłumaczy, że Pan Bóg naprawdę mnie usprawiedliwia, że Chrystus wciąż jest po mojej stronie, że dopóki żyję, to chyba, że byłby grzech absolutnej rozpaczy czy wzgardy Boga, to nie ma żadnego grzechu najcięższego, którego bym nie wyszedł, dlatego że Bóg zawsze tłumaczy to na moją korzyść. Pomylił się, zbłądził, coś mu odbiło, jak to się mówi, a przecież jeśli zorientował się, żałuje, no to ja ci przebaczam, ja cię rozgrzeszam.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I wtedy topi się nasza niechęć względem Pana Boga. Topi się nasza nieufność względem Pana Boga. I traktujemy Go nie jako tego zawistnego, zazdrosnego starca, który przedtem gdzieś tam w raju Adamowi i Ewie nie dał skosztować z jednego jakiegoś tam drzewa owocu, jako najlepszego Ojca, który wie, co jest dobre, a co złe, i mądrą, kochającą ręką i mądrym, kochającym sercem prowadzi mnie przez trudy życia doczesnego, przez moje nawet upadki podnosi, sprawia, że powstaję i prowadzi mnie do życia wiecznego, do wiecznego szczęścia. A druga sprawa, kiedy tak się nasłucham o tym Panu Bogu, a nie tylko nasłucham, bo mimo tych wszystkich naszych nieufności i dąsów, to każdy z nas potrafi powiedzieć z całą pewnością, że doświadczył już na sobie miłości Pana Boga. Bo tak jak powiedziałem o tym na początku, że kiedy patrzymy tak wszyscy na siebie wzajemnie, to zdajemy sobie sprawę, że każdy z nas, i zdrowych, i chorych, ma jakiś bardzo wielki, bardzo trudny problem. I że chyba o każdym z nas dobry reżyser potrafiłby zrobić taki ciekawy film, że Izaura przy nim by wysiadła i ludzie patrzyliby, prawda, z zachwytem, jak to o taki zwyczajny człowiek, chłopak, dziewczyna, który jest zdrowy, kaleka, siostra zakonna, brat zakonny. I to tyle ciekawych rzeczy w jego życiu było. Hm, na sto odcinków serialu by wystarczyło o najmłodszych spośród nas, tylko reżysera dobrego. Mówiliśmy, że tyle trudności, tyle bólu, tyle cierpienia, samotności nieraz w każdym z nas, nierozwiązanych zagadnień. Ale jednocześnie trzeba powiedzieć, że i w każdym z nas ileż jest doświadczenia dobra. Pamiętamy, jak w Trzebini jeden z bardzo, bardzo upośledzonych członków rekolekcji, uczestników rekolekcji, bardzo z wielkimi problemami i wewnętrznymi, i domowymi, kiedy dał to świadectwo, że powiedział: Panie Boże, dziękuję Ci za to, że jestem taki, jaki jest. Ja tego do końca życia nie zapomnę. I to powiedział szczerze, to nie było zagrane. Jak się jest w takim nędznym stanie fizycznym, to nie ma się chęci na odgrywanie, na robienie aktorstwa, na robienie z siebie bohatera. On naprawdę szczerze w tym momencie podziękował Panu Bogu za to, że jest taki, jaki jest. I trzeba się zastanowić i pomyśleć już teraz, za jak wiele rzeczy mogę Panu Bogu dziękować. Jak często rzeczywiście Pan Bóg okazał się moim dobrodziejem. Jak często dał mi odczuć swoją miłość, chociaż nieraz odczuwać się tę miłość w sposób taki bolesny, ale i w radosny. Jak sam fakt, że tu możemy być. Z jednej strony kłopot, na początku pamiętam jaki był, albo właśnie Trzebinia nie może. To co to będzie? Może w ogóle się rozleci. I raptem Kalwaria, ale trudniejsza, a nie wiadomo jak to wyjdzie. Okazuje się, że trochę trudniejsza, a miejscami nawet chyba i przyjemniejsza i radośniejsza, chociaż z Trzebinią były tradycje związane z zwyczajem.
Nawet w tej sytuacji Pan Bóg nie pozostawia nas samych. A proszę popatrzeć na siebie, na swoje życie i proszę zebrać plusy i minusy. Nie byłby to uczciwy ekonomista, uczciwy sprzedawca, uczciwy handlarz jakikolwiek, który by zestawiał tylko wydatki, albo który by zestawiał wszystko tylko dochody. A trzeba i na jedno, i na drugie. Nie bylibyśmy uczciwymi w stosunku do Pana Boga, gdybyśmy tylko ustawiali nasze grzechy same, chociaż trzeba się nad nimi zastanowić. I gdybyśmy ustawiali tylko same przykrości, jakieśmy od Boga w życiu naszym doznali, poprzez życie, poprzez innych ludzi. A trzeba popatrzeć też na to, co dobrze czynimy, a dużośmy dobra zrobili. I trzeba popatrzeć na to, czego dobrego żeśmy doznali od Boga poprzez ludzi. A dużo żeśmy od Boga poprzez ludzi doznali. I dlatego, skoro my takimi jesteśmy, że od Boga żeśmy wiele doznali i patrzymy na tego Boga, który wiele nam dobrego dał, Syna swego jednorodzonego, który w tych trudnościach nie mógł nam dać więcej jak swojemu Synowi, a Synowi dał krzyż i mękę. Wobec powyższego, no trudno, musimy iść tą samą drogą, ale jednocześnie dał nam przykazania, dał nam sakramenty, dał nam wiarę, dał nam nadzieję, dał nam miłość, dał nam ludzi łatwych, abyśmy się nimi budowali i z nich korzystali, i ludzi trudnych, abyśmy przezwyciężali wtedy siebie. Daje rzeczywiście dobro, a jeśli czasem nie da tego, o co prosimy, to da stokroć więcej, że kiedy w cierpliwości przetrwamy do któregoś momentu, niekoniecznie do końca naszego życia, do któregoś momentu zrozumiemy, o co chodzi, że jesteśmy obdarowani ponad wszystko, że otrzymaliśmy stokroć więcej, niżeśmy nawet o tym marzyli i na to liczyli. I skoro wiemy, że Pan Bóg jest taki, a no to wtedy oddychamy z ulgą. I w stosunku do takiego Pana Boga, jeśli można użyć takiego słowa, też jesteśmy wyrozumiali. I w stosunku do takiego Pana Boga z chęcią się modlimy. I tutaj już nie jest to, że a, tam odrecytuję swoje paciorki, bo to tak wypada, bo Kościół tak każe, bo mamusia tak nauczyła, bo bez pacierza się nie położę, bo bez mszy świętej to żadna niedziela, albo do kościoła jakoś się wybiorę, albo przynajmniej przez radio posłucham. To nie jest tylko odstawienie dla tradycji, zwyczaju, ale czuję, że z tym moim najlepszym Bogiem ja rozmawiać muszę. I nie mam żadnego problemu, kiedy z całą radością wypowiadam: wielbimy Cię, błogosławimy Cię, chwalimy Cię, wysławiamy Cię. I kiedy dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. I kiedy prosimy o to wszystko, o co potrzeba w niezliczonych litaniach, takich czy innych modlitwach, kiedy przepraszamy za nasze grzechy, braki i słabości, wszystkie rodzaje modlitwy. A kiedy czasem najzwyczajniej w świecie po prostu jesteśmy sobie przed Panem Bogiem. Siedzimy czy klęczymy w kościele czy w kaplicy, jeśli jest łaska, a jeśli nie, to i u siebie, w dzień i w nocy, w bezsenną noc czasem czuję się, że jestem z Bogiem. I tak jak powiedziałem, że ten człowiek, który mi powiedział ty, czy któremu ja mogę powiedzieć ty, a z którym się kochamy, jest kimś bardzo bliskim i drogim, nawiązuje się taka piękna więź między nami, rzutująca na całe nasze życie, to wiemy, że jak i między ludźmi kochającymi się szczerze i rozumiejącymi się, może nie być słów, wystarczy milczenie. Ktoś powiedział, że jeśli umieją rozmawiać na ten sam temat, to już jest bardzo dużo, ale jeśli umieją milczeć na ten sam temat, to już jest naprawdę bardzo.